Dzień dobry Państwu. Witam w następnym odcinku Realnie o Gminie. Tym razem pozwolę sobie Państwu przedstawić program rozwoju dla największej naszej miejscowości w gminie, dla Tymowej. Proszę Państwa, no, priorytetem programu, nie muszę nikomu tutaj tłumaczyć, jest budowa sądeczanki, która może zniszczyć cały układ komunikacyjny, nie tylko gminy, ale i Tymowej, ale też może poprawić warunki komunikacyjne, bezpieczeństwo i gospodarkę na terenie gminy. Moje stanowisko znacie, jest ono niezmienne od lat, podtrzymuję je i będę robił wszystko, żeby doprowadzić do tego, żeby pozwolenie na budowę było wydane w wariancie A samorządowym. Sami Państwo widzicie, że codziennie coś się w temacie dzieje. Podjąłem rękawice, rozmawiam z parlamentarzystami, z, z województwem, z, z R D O S iem. Myślę, że już dzisiaj wszyscy dojrzeli do tego, że czas zastanowić się i przyjąć naszą propozycję wariantu samorządowego. Tutaj chciałbym też powiedzieć, że jesteśmy w bardzo dobrej współpracy z, z, z radnymi obecnymi tymowskimi, z sołtysem, który popiera tą inicjatywę i myślę, że wspólnie na pewno doczekamy się tej dobrej informacji dla Tymowej. No, bardzo ważne, od paru lat mówi się o rozbudowie czy przebudowie dalszego chodnika części przy drodze wojewódzkiej. Zabezpieczyliśmy też środki na wydłużenie tego chodnika. Już dzisiaj wiemy, że będzie projekt realizowany. Sieć, rozbudowa sieci wodociągowej i kanalizacyjnej w tej kadencji na blisko cztery miliony złotych w sieć wodociągową, kanalizacyjną przeznaczyliśmy, uzbroiliśmy, uzbroiliśmy w tą sieć całe centrum Tymowej. Dzisiaj należy mówić o sięgaczach, mówię tu o kierunku na Lipnicę, na Iwkową i też droga pańska, która w tej chwili jest już tak zabudowana, że wymaga natychmiastowej rozbudowy sieci kanalizacyjnej, co będziemy niniejszy czynić. Przeznaczone mamy środki w budżecie gminy na projektowanie blisko dwieście tysięcy złotych, także myślę, że w tym roku uda się zrealizować projektowanie i pełną dokumentację z, razem z pozwoleniami i ruszymy z inwestycją od następnego roku. Proszę Państwa, też oczekiwany przez naszych kolegów ochotników Straży Pożarnej zakup lekkiego samochodu ratowniczo-gaśniczego. Złożony jest wniosek, gmina jest w stanie dzisiaj już przeznaczyć ponad sto tysięcy złotych. Jeżeli trzeba będzie jeszcze, będziemy musieli dofinansować. Czekamy na rozstrzygnięcia na szczeblu wojewódzkim. No, program oczyszczalnie przydomowe. Proszę Państwa, Tymowa należy do największych miejscowości w gminie i nie wszędzie jesteśmy sieciówką w stanie ze względów ekonomicznych inwestycje te poczynić, dlatego też przystąpimy do programu z zakresu ochrony środowiska i będziemy brać udział w projekcie ogólnogminnym z tak zwanego zakresu budowy oczyszczalni przydomowych.
Zdajemy sobie sprawę, że to poważna inwestycja dla każdego mieszkańca, dlatego bez udziału środków państwa i, i, i samorządów nie będzie możliwa do realizacji. Tutaj jesteśmy gotowi i będziemy o tym rozmawiać na najbliższych posiedzeniach Rady. Rozbudowa sieci lamp solarnych. Wiecie dobrze, że jesteśmy już w cyklu, to już któryś rok z kolei, co roku po kilka lamp solarnych uzbrajamy ze względu na bezpieczeństwo i mieszkańców, ale też i zmotoryzowanych. Przystąpimy do programu, który będzie miał za zadanie jakby zwiększyć tą ilość, żeby to bezpieczeństwo jak najszybciej poprawić. Modernizacja parkingu przy kościele właśnie najprawdopodobniej dzisiaj już została zakończona. Ta modernizacja, myślę, że pozwoli na bezpieczne korzystanie z, z parkingu przykościelnego. Z tego parkingu koszty, korzystają wszyscy i mieszkańcy, i, i też rodzice przywożące dzieci do przedszkoli i do, do szkoły. Proszę Państwa, pomoc finansowa dla stowarzyszeń, która jest od lat realizowana, mogą z niej korzystać nie, nie tylko koła gospodyń wiejskich, ale też inne stowarzyszenia, jednostki O S P. Oczywiście pomoc organizacyjna w administrowaniu tymi środkami, pewne rozliczenie leży po stronie tutaj. Też zdajemy sobie sprawę, pomagamy na każdym kierunku i będziemy to w dalszym ciągu czynić. Ważnym punktem też jest dokończenie termomodernizacji szkoły i przedszkola. Proszę Państwa, wiadomo, że były remonty bardzo poważne, że była dobudowana hala sportowa do szkoły, że jest nowa kotłownia, że dobudowaliśmy nowy budynek ogólnego użytku aktywności społecznej, w którym dzisiaj jest właśnie zorganizowany już czwarty oddział przedszkola, więc te inwestycje szły przez cały czas. Niemniej jednak w tej chwili ze względu na potrzeby termomodernizacyjne podejmiemy się dokończenia tych inwestycji. Też mamy tutaj na uwadze rozbudowę placu zabaw przy przedszkolu. My regularnie dofinansowujemy te zadania, niemniej jednak wiadomo, że te obiekty wymagają cały czas innowacyjnych rozwiązań i my to na pewno będziemy realizować. No i jeszcze raz, w związku z tym, że miejscowość należy do najprężniej rozwijających się miejscowości w całej gminie, jeżeli chodzi o te inwestycje tak zwane o charakterze społecznym, mówię tu o stowarzyszeniach, kołach gospodyń wiejskich, jednostkach O S P, O S P, jest to najprężniejsza gmina i w związku z tym będziemy akurat na Tymową tutaj ze względu na potrzeby przeznaczać jak najwięcej środków finansowych. To pokrótce w ramach realnie o gminie. Na dzisiaj tyle. Dziękuję bardzo.
siódmego kwietnia prosimy o Twój głos. Samorządność dwa tysiące dwadzieścia cztery.